Mundial wkracza w decydującą fazę. Ćwierćfinał to nie przelewki. Wszyscy ostrzymy sobie zęby. Zostańcie z nami. Wkrótce to spotkanie na Al Bayt Stadium. Ze stadionu Al Bayt witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś będziemy świadkami spotkania dwóch wspaniałych europejskich drużyn. Na boisko wyjdzie Anglia i Francja. Nie wiem jak ty, ale ja nie mogę doczekać się tego meczu.
Trudno nie wyczekiwać na to spotkanie z ogromnymi nadziejami. Obie reprezentacje już niejednokrotnie stawały naprzeciwko siebie i często byliśmy świadkami spektakularnych spotkań. Jedyną wątpliwością pozostaje to, czy trenerzy ustawią swoje zespoły zachowawczo, czy pozwolą zawodnikom wykorzystać pełen potencjał ofensywny. Trzymajmy kciuki za ten drugi scenariusz.
A teraz wyjściowy skład Anglików. W linii obrony John Stones wystąpi razem z Harrym Maguire'em. Dalej Phil Foden oraz Raheem Sterling zagrają na bokach pomocy. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Czas na skład reprezentacji Francji. Hugo Lloris stanie między słupkami. W linii defensywy Lucas Hernandez wystąpi obok Rafaela Varana. Kingsley Coman oraz Kylian Mbappé zagrają razem na bokach pomocy. W linii ataku zobaczymy Oliviera Giroud. Reprezentacja Francji zaczyna mecz, a my życzymy Państwu i sobie dobrego widowiska. Mbappé, Theo Hernandez. I spokojnie teraz Jordan Pickford.
Phil Foden. I Anglia traci posiadanie piłki. Teraz mamy sporo miejsca na boku. Francja tam właśnie próbuje. Zupełnie nietrafiona decyzja. Z takiego kąta ta piłka praktycznie nie miała prawa wpaść. Po co w ogóle był ten strzał?
Chyba właśnie zadaje sobie to pytanie. Można to było rozegrać zdecydowanie lepiej, tymczasem marnuje okazję.
Anglia traci posiadanie. W centrum zainteresowania mediów przed tym spotkaniem był Raheem Sterling, co w pełni można zrozumieć.
Nic dziwnego, że wszystkie oczy są zwrócone w tym kierunku, bo przecież świetnie gra w polu karnym. Dysponuje fantastyczną umiejętnością znalezienia się tam, gdzie trzeba i wpakowania piłki do siatki. Jeśli tylko nie zabraknie podań, na pewno zagrozi bramce rywala.
Giroud. Mbappé. Oglądamy teraz Kyliana Mbappé w najlepszym możliwym wydaniu. Nie ma gola, tylko poprzeczka. Nic z tej akcji jednak nie będzie.
Mogą teraz mówić o pechu. Właściwie wszystko w tej akcji poszło dobrze. Bramkarz pokonany, ale piłka uderzyła tylko w aluminium i ciągle jest remis.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Mbappé. Olivier Giroud. Theo Hernandez. Mbappé. Theo przy piłce. Okazja, Olivier Giroud. Bardzo dobrze zachował się bramkarz. Zatrzymuje ten strzał. Decyduje się na krótkie podanie. Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt. Phillips. Walker. Kane. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Coman. Benjamin Pavard. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Theo Hernandez. Teraz Theo Hernandez. Theo przy piłce. Podanie do Giroud i spokojnie teraz Jordan Pickford.
Phil Foden. Walker przy piłce. Podanie i piłkę ma Walker. Zagranie z centry nie dochodzi. Przejęcie piłki przez obronę. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. No w końcu spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym. Nieładny atak, powinna być za to kartka. No ciekawe, czy pani sędzia się ze mną zgodzi. Sędzia uznała, że było to przewinienie na kartkę.
I jak najbardziej słusznie.
Varane. Lucas Hernandez. Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku. Podanie do Giroud. Teraz strzał z dystansu. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Teraz dobrze wykonany rzut rożny może dać im prowadzenie. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. Dośrodkowanie Griezmanna. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Rafael Varane. Nie dało się jedną stroną, to próbują drugą. I Aurelien Tchouaméni. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Mają pomysł na krótkie rozegranie. Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek. Ciągle groźnie. Kolejny rzut rożny. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki. Udało się odzyskać posiadanie. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Zupełnie nieudane to podanie. To będzie out. Lucas Hernandez. Theo Hernandez. Teraz Theo Hernandez. Olivier Giroud.
W ostatnim kwadransie daje się odczuć wyraźną dominację Francuzów. Naciskają, próbują, coś z tego może być. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują na to.
Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Anglia oddała piłkę rywalom. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Piłka do Griezmanna. Może im dać prowadzenie! Blokuje uderzenie. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. I teraz mamy przerzut na drugą flankę. To koniec pierwszej odsłony meczu na stadionie Al Bayt. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Uwaga, to jest setka! I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Zagranie Sterlinga w szesnastkę. Ponownie wykonywać będą rzut rożny. Tym razem szybkie rozegranie. Dobrze teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Tak się powinno stopować ataki rywala. Lucas Hernandez. Adrien Rabiot. Ponownie Lucas Hernandez. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Coman ma teraz piłkę. No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
No to mamy jeden do zera.
Goal for France, number twenty, Kingsley Coman.
Koundé z piłką. Podanie do Comana. Do Guendouziego. Griezmann. Rafael Varane. Atak pozycyjny. Ostrożnie wymieniają się podaniami. Okazja przed nim teraz. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. I pani sędzia wskazuje na jedenasty metr od bramki.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Szansa na powiększenie prowadzenia. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Na ekranach teraz ponownie oglądamy, jak piłka wpadła do siatki po tym strzale z jedenastu metrów. Warto docenić precyzję tego uderzenia, które wylądowało nisko, blisko słupka.
Goal for France, number seven, Antoine Griezmann.
Na razie dwa zero. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry. Pozwala Anglikom grać dalej. Zagranie z centry nie dochodzi. Przejęcie piłki przez obronę.
Francuzi uznali, że kluczem do sukcesu będzie dziś posiadanie piłki. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
A tymczasem mogą mieć lada chwila kolejną okazję. Do Guendouziego. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Dayot Upamecano. Thuram. Varane przy piłce. Rafael Varane. Podanie do Comana. Thuram. To może być okazja dla Francuzów. Thuram. Podanie do Comana. Przejmują teraz piłkę. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Lucas Hernandez. Mbappé teraz przy piłce. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Henderson. Dobra intuicja, jest przejęcie. Thuram.
I do Thurama. Podanie do Comana. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. O, przeciągnięta górna piłka. Doleci spokojnie do bramkarza. Lucas Hernandez. Rafael Varane. Przyjmuje Koundé. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Coman. I Griezmann otrzymuje podanie. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Saka otrzymuje podanie. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Podanie Kane'a mija defensywę. Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
A zatem mamy wynik dwa jeden.
Goal! England, number eight, Jordan Henderson.
Jules Koundé. Piłka nie opuszcza teraz ich połowy. Są świadomi wyniku, ale także czasu na zegarze. Dbają o to, by nic złego nie mogło się tu już wydarzyć. Jeszcze tylko pięć minut i aż pięć minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Anglia odbiera piłkę. Phil Foden. I podejmują jeszcze jedną próbę. Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie. Kylian Mbappé. Hernandez. Teraz strzał! Nie ma gola, tylko poprzeczka. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze dwie minuty. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Złe zagranie. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Mbappé. To ostatni gwizdek, który pieczętuje awans do kolejnej rundy. Oklaski kibiców są jak najbardziej zasłużone.
Obejrzeliśmy naprawdę zacięty, dobry mecz. Obie drużyny zostawiły dziś sporo zdrowia i serca na boisku, ale dalej awansować może tylko jedna. Zasługują na ten awans, choć poprzeczka była wysoko zawieszona.